Hej, Jacek i Darek. Dzisiaj powiemy Ci, co robić, kiedy wstałeś ze sztywnym karkiem, nie jesteś w stanie ruszyć swoją głową. Zapraszamy. W naszym ciele jest mnóstwo struktur, które może powodować takie dolegliwości, z którymi się borykasz. Samych mięśni mamy dość sporo w obrębie karku, szyi, jak widzisz na załączonym obrazie. Pokażemy Ci główne mięśnie, które powodują ból głowy, ból karku, zaczynając od krótkich mięśni podpotylicznych. I tutaj wyróżniamy mięsień prosty głowy tylny mniejszy, mięsień prosty głowy tylny większy, mięsień skośny głowy górny, jak i mięsień skośny głowy dolny. Są to mięśnie, które mogą powodować bóle głowy, nawet szyjno-pochodne zawroty głowy. No i jak widzisz, odpowiadają za takie krótkie ruchy. A jak mówimy o bólu sztywności karku, musimy powiedzieć o mięśniu czworobocznym, a w szczególności tej części tak zwanej kapturowej, czyli zstępującej, która idzie właśnie od głowy do naszego barku. A jeżeli borykasz się bardziej z bólami w obrębie szyi, no to jest taki mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Oczywiście w tym materiale, w tych zaleceniach założyliśmy, że Twoje objawy są miogenne. Miogenne, czyli mięśniowo-pochodzeniowe. Istnieje mnóstwo innych patologii, schorzeń w obrębie kręgosłupa szyjnego, karku, takich jak na przykład zmiany zwyrodnieniowe, czy jakże powszechna dyskopatia. Kiedy zatem nie robić tych zaleceń? Jeżeli jesteś po uderzeniu głowy, traumie, jeżeli masz objawy promieniujące do ręki, te zalecenia nie są dla Ciebie. Te zalecenia stricte dedykujemy do osób, które wstały z bólem, sztywnością karku, ewentualnie borykają się z epizodycznie nasilającymi się objawami mięśniowo-powięziowymi w obrębie kręgosłupa szyjnego związanymi z przeciążeniem, ewentualnie z pracą biurową, długim bezruchem. Podstawowo, pierwsze, przed ćwiczeniami, które zaraz pokażemy, użyj ciepła. Ciepła w postaci termoforu, ciepła w postaci gorącego prysznica, a najlepiej ciepła w postaci wmasowanej, delikatnie oczywiście, maści rozgrzewającej. I tu zostawimy polecajkę naszej maści. Powstał osobny instruktażowy materiał, w jaki sposób wmasowywać maść w dolegliwości bólowe karku. Zapraszamy do tego filmiku, w karcie u góry zostawię link. Dzisiaj pokażemy cztery aktywności, w tym trzy ćwiczenia rozciągające, podstawowe, jak i jedną autoterapię manualną, którą chciałbym, abyś dołożył, dołożyła do tego filmiku, jak rozmasować swój kark. Pierwsze ćwiczenie jest to bierny skręt głowy i aby wykonać to ćwiczenie, połóż się na plecach, bo wszystkie ćwiczenia będą w pozycji leżącej, tak jest bezpieczniej. Tak jak Madzia, złap dłonią za policzek, tak na skos.
I powolutku skręcaj swoją głowę, używając ręki. Nie używaj mięśni karku, szyi, tylko biernie ręką pchaj tą głowę, tak abyś poczuł, poczuła rozciąganie w, w madzi w przypadku prawej strony. Rób to w swoim komforcie. Przytrzymaj tam z dziesięć sekund i powolutku wróć do pozycji wyjściowej. Pamiętaj, aby czuć drobne ciągnięcie. Ćwiczenie numer dwa jest to bierny skłon boczny, czyli podobne ćwiczenie z tym, że nie będziemy teraz się skręcać, tylko złapiemy za ucho jedną ręką, oplatając swoją głowę i powolutku będziemy robić taki skłon boczny głowy, zbliżając ucho do barku. Tu znowu mamy poczuć rozciąganie po jednej stronie. Nie ból. I raz jeszcze powtórzę, rób to w komfortowym zakresie i powolutku wracaj do pozycji wyjściowej. Wszystko ma być robione biernie. Ćwiczenie numer trzy jest to skręt z pochyleniem głowy, czyli identyczne ćwiczenie jak ćwiczenie numer jeden. Czyli na początku wykonuj to, co już zrobiłeś, zrobiłaś, ale będzie jeszcze wstawka taka, że jak już skręcisz w zakres dla ciebie pożądany, gdzie czujesz pewne ciągnięcie, teraz połóż swoją rękę na głowę i przyciągnij jeszcze brodę do barku, czy jakbyś tak chciał pochylić swoją głowę, żeby poczuć troszkę większe rozciąganie i znowu przytrzymaj dziesięć sekund. Ostatnia autoterapia, którą dzisiaj pokażemy, połóż się na boku. Swój, swoją rękę połóż na głowie, a kciukiem jedź od dołu do góry, dociskając mięsień, który najbardziej będzie bolesny. W tym przypadku akurat pokazujemy to na lewej stronie, ale będziesz czuć, które te mięśnie jak tam przeskakują, twarde, bolesne. I tak wykonuj sobie dziesięciokrotnie, przejeżdżając od dołu do góry. Zazwyczaj bardzo mocno podkreślamy w tym momencie, że wszystkie ćwiczenia, które są z naszego kanału, mają być bezbolesne w trakcie i po aktywnościach. Jednakże w tych ćwiczeniach możesz, wręcz powinieneś, powinnaś poczuć pewne bóle, pewne ciągnięcia z tego względu, że będziemy starali się poszerzać Twój zakres ruchu, pokonywać pewne restrykcje, restrykcje mięśniowe czysto, czyli możesz odczuć ciągnięcie, rozciąganie swoich mięśni i wręcz byłoby to pożądane. Oczywiście nie rób tego na siłę, wszystko ma być zdroworozsądkowo. Możesz poczuć te ciągnięcie w skali od jeden do dziesięciu na trzy, cztery, ale na pewno nie przekraczaj piątki. Ponadto masz się czuć lepiej po tych ćwiczeniach. To nie są ćwiczenia, które mają na siłę cię skręcać z bólem, a ty po jeszcze bardziej będziesz sztywny, sztywna. Nie. Raz jeszcze powtórzę, rób wszystko delikatnie, spokojnie, bez szarpania.
Co jeszcze zrobić, aby sobie pomóc? Po pierwsze, ruch. Rusza się. Wszystkie zmiany w naszych mięśniach zachodzą poprzez ich naprężanie. Najbardziej niezalecane dla Ciebie byłby długi bezruch, długie siedzenie przed komputerem, praca biurowa. Dwa, zastanów się nad tym, aby może wyposażyć się w poduszkę ortopedyczną, jeżeli te objawy powstały po nocy. Trzy, używaj wszystkiego, co możliwe w celu rozluźniania mięśniowo-powięziowego. Tutaj mamy mnóstwo narzędzi. Niektórzy się piłeczkują, niektórzy się rolują, niektórzy idą na suche igłowanie, niektórzy używają masażerów domowych. Wszystko, co przynosi Ci ulgę, będzie zalecane. Bardzo istotnym jest podkreślenie faktu, że większość takich dolegliwości powstaje z pewnego przeciążenia. Przeciążenie nie czytamy tylko jako za duże dźwignięcie, może to być przeciążenie również statyczne. Przeciążenie statyczne czytaj zbyt długie siedzenie z pochyloną głową i czytanie. Praca biurowa z wysuniętą głową do przodu, tudzież zaśnięcie w złej pozycji, niepoprawnej pozycji naszego kręgosłupa szyjnego. W wielkim skrócie, jeżeli borykamy się z przeciążeniem, nasze mięśnie zazwyczaj są za słabe do obciążenia. Czysta logika wskazuje, że aby działać prewencyjnie, docelowo, jeżeli twoje objawy się już ugaszą, musisz zacząć wzmacniać swoje mięśnie karku. Zamiast tych ćwiczeń wzmacniających oczywiście możesz pójść na siłownię, możesz pójść na basen, możesz wykonywać jakąś aktywność ruchową, najważniejsze, aby była ona systematyczna. Na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję, z Dariuszem wszystko było jasno przekazane, widoczne w części praktycznej, a przede wszystkim mamy nadzieję, że te zalecenia pozwolą Ci przynieść sobie szybszą ulgę w Twoich dolegliwościach, w Twojej sztywności bólu. My za dzisiaj bardzo dziękujemy. Na koniec tego materiału zostawiamy dwa filmiki, dwie sugestie do przejrzenia z naszego kanału. Kłaniamy się, życząc pięknego dnia, dużo ćwiczeń, dużo ruchu, mało bólu. Pozdrawiamy.